Siemano, policzyłem w końcu, ile ta farma zużywa prądu razem z akwarium na dole. Zaraz wam podam wynik. No nie jest tak źle. Spodziewałem się, że będzie gorzej, natomiast to jest półmetek, bo tak naprawdę zapotrzebowanie na prąd cały czas wzrasta w miarę jak rozwija się temat farmy. Dokładam nowe lampy, pojawiają się nowe zbiorniki, także ostatniego słowa jeszcze nie powiedziałem, jeżeli chodzi o zużycie prądu, ale zobaczcie sami. Natomiast wrzucam Wam tutaj zestawienie. ChatGPT pomógł mi to policzyć. Macie tutaj teraz na ekran. Policzyłem tutaj wszystkie lampy, które i z jaką mocą świecą. Policzyłem tutaj pompy obiegowe, policzyłem cyrkulatory. W zasadzie policzyłem wszystko, co się tyczy farmy i akwarium. Natomiast nie policzyłem kosztów ogrzewania, kosztów chłodzenia, bo to jest jak gdyby część domu. Natomiast gdyby ktoś tam myślał osobno to robić, to są to też koszty dosyć spore. Natomiast no wychodzi...
Jeszcze taki temat, jak Cię to zainteresuje, to wpisz cokolwiek pod tym filmem, ja tam Ci cokolwiek odpiszę, ale mi to fajne zasięgi zrobi, dzięki.
Słuchajcie, wyszło 1000 kWh miesięcznie. No to jest jakiś, licząc za złotówki, 1000 zł miesięcznie. No mi ratuje skórę fotowoltaika, natomiast skończyła mi się możliwość ładowania już paneli na dach. Mam 24 kW, więc będę ciągnął ilość oświetlenia do tego, ile mi wystarczy na farmę, na chatę. No i tyle, jeszcze trochę lampek sobie powieszę. Trzymajcie się, cześć.